To jest seria pod tytułem Uciekam od świata. Część pierwsza. Cześć, Mario. Tak, wiem, trochę lat minęło, odkąd widzieliśmy się po raz ostatni. Tyle miałem ci do powiedzenia, tyle miałem do ciebie do napisania, tyle razy sięgałem pod ten długopis, żeby sięgnąć ten list, napisać w końcu. Dostałem wreszcie pierwszy komputer, próbowałem maila napisać, ale nie dostałem twojego adresu. No ale ostatecznie uznałem, że chyba w formie głosowej będzie ci najwygodniej nagrać. Wiesz, głosówki teraz się sprawdzają wszędzie. Trochę może i to pójście na łatwiznę, ale wiesz, dzięki temu jak wyartykułuję sobie w głosie, jak usłyszę te myśli, które mam tobie przekazać, to uznałem, że co się będę. Lepiej będzie, jak po prostu powiem to, co powiem, to, co myślę. A myślę ostatnio całkiem sporo rzeczywiście. Zwłaszcza o tym, kiedy <laughs> patrzę, jak świat gna do przodu, patrzę, jak ludzie bawią się dobrze, a ja sobie siedzę w domku z herbatą i albo nawet nie herbatą, tylko herbatą na przykład wzmocnioną prądem, albo nawet samym prądem i tak sobie myślę, gdzie to kurwa poszło nie tak? A przecież tak naprawdę zaczęło się to od YouTube'a. Od chęci pokazania, że potrafię więcej niż tylko się wygłupiać. Od pokazania, że potrafię więcej. Od pokazania, że stać mnie na bycie ambitną. Pokazania, że naprawdę chcę robić coś dobrego, chcę robić coś kreatywnego, mimo tego, iż zapożyczam się od innych twórców. <laughs> Pamiętasz jeszcze? Jak w 2015 roku próbowałem po raz pierwszy z YouTube'em? <laughs> To były śmieszne czasy. Nazwa przynajmniej była w miarę adekwatna, bo się gimnazja kończyły, a uznałem, że Gimbartus to będzie naprawdę całkiem śmieszne. No ale no cóż, szkoła się dowiedziała o tym, że planowałem taką twórczość, no i potem poszło w świat, że chyba coś ta z twoją twórczością jest nie tak. A pamiętasz Łosiu vlog? O matko, jak się rodzice o tym dowiedzieli, to dopiero była niezła jazda. No, zresztą mówiłem ci kiedyś o tym, że po prostu próbowałem porobić vlog, mimo tego już to było chyba 5 lat po tym, jak vlogi przestały być popularne. Jakoś w tym czasie to było. Także wiesz, no jestem <laughs> bardzo uśmiany teraz tym, jak patrzę, że inni się starają, patrzę, że też no, niektórzy mają albo właśnie podcast i nagrywają to, co ja chciałem kiedyś nagrywać, albo opowiadają o tym, czego oni nie przeżyli, opowiadają o tym, co chcą przeżyć, jacy są wspaniali, albo jacy będą wspaniali. <laughs> Powiem ci, że takie gadanie właśnie o tym, jakim można być, jakim chce się być, jaki ktoś może pokazać, że możesz być, nie może mnie to wkurwia, ale tak wkurwia jak nie wiem.
Ech, tak samo jak zresztą to, że się nie widzieliśmy trochę. Mam nadzieję, że kiedyś usłyszysz tę opowieść, napiszesz do mnie, pogadamy, posłuchamy sobie stare lata. A póki co to usłyszałaś 24-letniego rozklętego jak szewc przez pracę i parasę i pasję człowieka, który po prostu próbuje żyć. Ale co to za życie, kiedy tak naprawdę zamiast wziąć się do roboty, zamiast pracować tak, jak powinien pracować, ucieka od świata w internet, ucieka od świata w YouTube. I na tym YouTubie przez kilka lat próbował coś tworzyć. Czy to vlogi, czy to odpowiedzi na pytania, recenzowanie czyichś filmów, żerowanie na czyimś kontencie. Matko Bosko, że kiedyś ludzie na to się łapali, a teraz to już w ogóle się na to łapią. Chora sprawa, nie? Co tam chora? Popierdolona i to strasznie. Jeszcze mam problem z tym, żeby rzeczywiście umieć porządnie pocisnąć wulgaryzmem podczas nagrywania. Ja jeszcze się tego nauczę. Próbuję być w miarę autentyczny w tym wszystkim. Dobra, Marysia, trzyma się dzielnie. Mam nadzieję, że tak jak mówiłem, usłyszysz jeszcze o tym, pogadamy, spotkamy się. A póki co to mam nadzieję, że tam, gdzie jesteś, to masz się dobrze i odezwę się jeszcze nie raz. Trzymaj się. Bartek. Listopad 2024.